Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest trochę inaczej. Dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Cześć Łukasz. Cześć Dominika. Dzisiaj generalnie <laughs> spróbuję na telefonie pierwszy raz przeprowadzić live'a, bo napotkały mnie znowu problemy techniczne, więc spróbuję dzisiaj tutaj na telefonie. Dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Ja jeszcze też spróbuję tutaj na komputerze się podłączyć do siebie. O, widać i słychać, super. Widzę komentarze, więc jest ok. <laughs> Dobra. Agnieszka, cześć. Dołączajcie. Ja jeszcze chwilę na Was poczekam. Już jest minuta w sumie po 21. Dawno mnie tutaj nie było. Trochę nowych osób też jest, więc no chciałabym, żeby każdy tutaj wszedł i zaraz będziemy dalej kontynuować. Kasia, Jana, okej, dobra. No cóż, no dobra, to zaczynajmy w takim razie. Powiem Wam, że dzisiaj Wam się przydadzą długopisy i zeszyty albo kartki, bo będziemy dzisiaj bardzo praktycznie pracować, więc przygotujcie sobie właśnie kartki jakieś albo jakiś notes, albo no cokolwiek tam macie pod ręką i długopis, żebyście sobie zapisywali i to też będzie takie dla Was, taką dla Was samych deklaracją, że zaczniecie jakby, że ten live może być jakimś tam początkiem dla Was tej drogi w osiąganiu celów. Więc prosiłabym Was, żebyście byli przygotowani i zaczynamy za chwilę. Prosiłam Was też, żebyście pomyśleli, jaki cel chcecie osiągnąć. Żebyście już tutaj dotarli na live'a z jakimś swoim celem, który macie do zrealizowania. I właśnie każdy będzie pracował nad swoim celem. No właśnie, jak w ogóle się domyślacie, <laughs> to na tym polega sesja coachingowa. Sesja coachingu klasycznego jest nieco inna, jak Wam mówiłam już kiedyś, jest nieco inna niż coaching kryzysowy. Natomiast chciałabym zacząć od takich właśnie podstaw. Być może jeszcze w przyszłości pokażę Wam na tyle, na ile będzie to możliwe, jaka jest struktura w ogóle sesji coachingu kryzysowego. Natomiast teraz chciałabym się skupić właśnie na osiąganiu celu, czyli typowa praca w coachingu klasycznym. Coaching klasyczny jest możliwy tylko wtedy, kiedy jesteśmy jakby, mamy pełnię zasobów, czyli jesteśmy wypoczęci, nie jesteśmy w stresie chronicznym, nie jesteśmy w kryzysie, tylko mamy jasny umysł i jesteśmy w stanie jasno myśleć o tym, co chcemy osiągnąć. Nie mamy zablokowanego naszego umysłu racjonalnego. To jest tylko wtedy możliwe. No okej, dobra, no to zaczniemy od celu. Jaki ten cel powinien być? I wy sprawdzajcie u siebie, czy jest tak faktycznie, czy ten cel jest taki, jaki powinien być u was. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, przerywajcie mi, pytajcie, nie ma problemu, będziemy na bieżąco wszystko tutaj wyjaśniać, rozjaśniać, także zacznijmy w takim razie. Otóż cel powinien być pozytywny. Przede wszystkim. Sprawdźcie, czy wasz cel jest pozytywny, czy wywołuje u was pozytywne emocje, jak myślicie sobie o tym celu, że chcecie go zrealizować, czy wywołuje to u was pozytywne emocje. Cel powinien być egoistyczny, czyli dotyczyć tylko i wyłącznie was. Nie może to dotyczyć ani waszego dziecka, ani waszego partnera, ani waszych rodziców. Nikogo innego, tylko was. Nie możecie przyjść z celem, przepraszam, na przykład takim, że moje dziecko jest niegrzeczne i chcę, żeby moje dziecko było grzeczne. Nie. Musi to być wasz cel dotyczący was samych, bo tylko nad sobą mamy wpływ, możemy pracować tylko nad sobą. Oczywiście możemy budować relacje z naszym dzieckiem, natomiast To, jak my będziemy budować te relacje, to zależy od tego, jakie mamy zasoby i jak my właśnie funkcjonujemy, jakie mamy przekonania, jakie mamy nastawienie. Także cel zależy od nas. Czyli cel jest egoistyczny. Cel powinien być sformułowany w pierwszej osobie, czyli ja. Cel powinien być z datą. Czyli, przepraszam, jeszcze powiem, cel powinien być w czasie teraźniejszym. Nawet jeżeli chcemy go osiągnąć za 2 lata, za rok, za 3 lata, cel powinien być sformułowany w czasie teraźniejszym, czyli ja robię to i to z datą taką i taką, czyli też cel musi być określony w dacie, czyli na przykład ja sobie zakładam, że 30 września 2020 roku, cześć Arleta, cześć, witam Cię. <laughs> 30 września 2020 roku poświęcam swoim dzieciom co najmniej 3 godziny dziennie, tylko i wyłącznie im. Czyli to jest cel pozytywny, cel egoistyczny, bo dotyczy mnie, określony w pierwszej osobie, ma datę, jest w czasie teraźniejszym i co jeszcze powiedziałam? I tak, dotyczy mnie, jest egoistyczny, jest w czasie teraźniejszym i ma określoną datę, jest pozytywny, bo wywołuje we mnie pozytywne emocje, bo jakby do tego dążę, chcę jak najwięcej czasu spędzać z moimi dziećmi, więc stawiam sobie taki cel, że ja spędzam od 30 września spędzam z moimi dziećmi co najmniej 3-4 godziny dziennie, tak? I to jest właśnie taki cel. Ale żeby właśnie prawidłowo sobie określić cel, to musimy wiedzieć, czego chcemy. Bo bardzo często jest tak, że klient przychodzi do coacha i mówi, że no, chciałbym nie mieć kredytu do któregoś tam dnia. Albo chciałbym nie czuć się tak, jak się czuję. Chciałbym poczuć jakąś tam ulgę emocjonalną.
Określamy zawsze cel to, czego ja chcę, czego ja chcę w zamian, czyli nie tam, gdzie nie chcę być, tylko tam, gdzie ja chcę dojechać. Czyli gdzie ja chcę być, w jakim stanie ja chcę być, co chcę osiągnąć. Tak samo jak wsiadamy do taksówki i nie mówimy mu wszystkich tych miejsc, gdzie nie chcemy być, taksówkarzowi, tylko mówimy określony konkretny adres, że tu i tu chcę być, tak? I ile to jest, na ile to jest możliwe, za ile na przykład mogę tutaj być. Aha, no i jeszcze cel musi być realny. Cel musi być na tyle realny, czyli musimy sobie zadać pytanie, czy jeżeli ja sobie postawię datę, czy w tej dacie się zmieszczę z tym celem i czy w ogóle, czy ktoś już ten cel osiągnął, czy on jest na tyle realny, że okej, że ja mogę go osiągnąć, ale też cel musi być ambitny, czyli realny, ale nie może to być jakaś tam błahostka, że okej, no to jutro wstanę o 7, chociaż to też jest jakiś tam cel, jeżeli, nie wiem, mamy problemy ze wczesnym wstawaniem i postawię sobie cel, nie wiem, od jutra wstaję o 7. <laughs> To też może być jakiś tam... Chodzi o to, żeby poprzeczka była zawieszona wyżej niż jakby nasze możliwości, niż nasz status quo. Czyli musi być jakaś wyraźna zmiana w naszym życiu, żeby ten cel był taki, żeby nas kręcił po prostu, żeby wzbudzał pozytywne emocje, żeby miał jakieś tam po drodze przeszkody w sobie, żeby też nas uczył czegoś, no bo jakby dochodzenie do celu to jest pewna droga, pewna ścieżka, która pozwala nam się rozwijać, pozwala nam siebie sprawdzać w różnych sytuacjach i zdobywamy nową wiedzę, nowe doświadczenia, nowe umiejętności, pokonując różnego rodzaju przeszkody po drodze. Więc ten cel musi być ambitny. Okej, to zapiszcie sobie, każdy z Was niech zapisze sobie w zeszycie. Ważne jest, żeby to nie było na komputerze, tylko żeby każdy z Was długopisem zapisał sobie właśnie tak sformułowany cel. Czyli ja robię to i to z datą taką i taką. Czyli ta data to jest początek tego, że będę to robić, że albo osiągnę ten cel, albo będę już robić to na stałe, jeżeli to jest jakaś tam powtarzalna czynność, ale cel jakby musi być działaniem, czyli to musi być określone jako działanie. Więc zapiszcie sobie proszę, każdy z Was, żeby zapisał sobie ten cel, jaki ma do postawienia sobie właśnie w takiej formie.
I zaraz przechodzimy do kolejnego etapu. Napiszcie, jeżeli jesteście gotowi, napiszcie już, albo ok, albo gotowe, albo zrobione, cokolwiek napiszcie. Jak już sobie określicie ten cel. <clears throat> No jeszcze chwilkę czekam. I zaraz przechodzę do kolejnego etapu. No dobra. Zakładam, że macie, jeżeli ktoś mnie nie ogląda teraz, to jakby może sobie zatrzymać to wideo później i wrócić do niego. Następnym etapem, bardzo przyjemnym, jest wizja. Nie jest to jakaś tam wizualizacja, czyli nie wiem, jest to konkretna jakby wizja. Nie bujamy na tym etapie, nie bujamy w obłokach, ale jakby celem jest, żeby uświadomić sobie, co się zmieni w moim życiu, jak już ten cel osiągnę. Czyli zadam Wam takie pytanie. Pytanie o cud. Jeżeli wyobraźmy sobie, że dzisiaj wszystko jest w porządku, jest tak wszystko jak co dzień, nic się nie zmienia, kładziecie się spać i na drugi dzień budzicie się rano i wyobraźcie sobie, że zdarzył się cud. Ale wy nie wiecie, że ten cud się zdarzył i ten cel został osiągnięty. Więc zadajcie sobie pytanie, co takiego się, po czym poznacie, że cel został osiągnięty, że cel został zrealizowany. Czyli co się takiego wydarzyło, wstajecie rano, nic jakby się nie zmieniło, ale wy wiecie, że ten cud się zdarzył, że ten cel został zrealizowany. Po czym poznacie, że został on zrealizowany? Zapiszcie to sobie Bardzo ważne jest, żeby zapisywać to, ponieważ no, tak jak Wam już nieraz powtarzałam i podkreślałam, że jeżeli zapisujemy coś w zeszycie odręcznie, to nasz mózg tworzy nowe połączenia i to jest jakby początek tego, co mózg zapamiętuje. Jeżeli powtórzymy to jeszcze raz i jeszcze raz, no to tworzą się nowe połączenia i jakby nasz mózg jest gotowy, bardziej gotowy do zmiany, czyli jakby oswajamy nasz mózg, ten emocjonalny zwłaszcza, który nie lubi za bardzo zmian, do tego, że ta zmiana może już niedługo nastąpić. Więc bardzo ważne jest, żebyście zapisali. To robicie tylko dla siebie, więc jakby nikt nie będzie Was sprawdzał z tego. Więc zapiszcie, po czym poznacie, że ten cud się zdarzył. Ok. Jeżeli zapiszecie już, co takiego w ogóle się zmieniło, to jeszcze głębiej chciałabym tutaj podrążyć i zastanówcie się, jak będzie wyglądał wasz dzień, jak będzie się rozpoczynał, co będziecie robić, jak będziecie się zachowywać. Ogólnie każdy detal musicie sobie zwizualizować, czyli tutaj dostaję wiadomość, że coś przerwało. Dajcie znać, czy mnie widać i słychać. Napiszcie proszę, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo tutaj dostaję sygnał, że coś chyba przerwało. Już jest ok? Czy... Dajcie mi proszę znać, bo ja nic, jakby widzę, że ktoś ogląda, ale nie wiem, czy przerwało, czy nie. Dobra, to może zacznę jeszcze raz.